Cześć, witam dzisiaj ostatnie 5 odcinków z Bad Ice Cream 3. Ostatnie 5 odcinków. Jednego dnia aż 5 odcinków i to wszystkie, które jeszcze do tej pory się na kanale nie pojawiły. Kończymy tę serię. Bad Ice Cream 2 już zakończyliśmy, Bad Ice Cream 1 też, a teraz Bad Ice Cream 3 kończymy. Wanilia, mięta, bekon, guma, truskawka i tą trójką zagramy przez te ostatnie 3 odcinki, czyli w tym odcinku wanilia,
Vanilla.
Vanilla. Ok, czyli level 36. Okej. Ciekawe, czy będzie cięło, czy nie będzie cięło. Widzimy 8 krów. Do zebrania są 4 marchewki i 4 pomarańcze. I dwie czwóreczki. Coś tak mi zacina, że niby chcę skierować w dół, a kieruje mi w górę. Dobra, trzeba przejść przez te krowy tędy. Nie ma sensu robić tych krów, jak one są. Jakie są. Bo raczej jak jest mało pola do manewru, no to tych krów nie ogram. Jeszcze jedna marcheweczka. Nie jest to trudny poziom, tylko dlatego, że jest 8 krów. A i pomarańczki na środku, nie? I teraz robimy szybki obieg. Zrobiłem na szybko ten level. 2 minuty. Okej. No to jeżeli będę przechodził level w 2 minuty, no to trochę szybko pójdą dzisiaj te odcinki. Aż 5 ich mamy, nie? Jeden zszedł. Przeleciał, to teraz 4 kolejne. To do zobaczenia, cześć.